Wszystkie prezentacje były wyrównane i myślę, że to było niełatwe zadanie dla jury, aby kogoś wybrać, naprawdę.
Co zadecydowało o twoim zwycięstwie? Bez fałszywej skromności.
Mhm, myślę, że przygotowanie rzeczowe i napisanie biznesplanu obszernego, który zawierał naprawdę dużo analizy rynkowej. Te pięć tysięcy może zadecydować o tym, czy kupię dodatkowy asortyment. Ja jestem bardzo zadowolona i jestem bardzo wdzięczna za ten w ogóle konkurs, że jest on organizowany, ponieważ ja wyciągam lekcje właśnie z tych warsztatów, na których byłam, plus komunikacja, którą myśmy mieli tutaj z, ze wszystkimi osobami, była na bardzo dobrym poziomie.
Takie postawy, które wspierają przedsiębiorczość, są dla mnie bardzo cenne. To, co dzisiaj zobaczyliśmy, to jest tylko bardzo wąski wycinek tego, co tam się zadziało, bo były już warsztaty w szkole, było przygotowanie, ono trwa od kilku miesięcy w zasadzie, więc ta młodzież jest przygotowywana.
Tu nie chodzi tylko o tą dzisiejszą wygraną i o to zdjęcie, które się tutaj na tej ściance dostaje. Chodzi o cały proces, który prowadzi nasz inkubator na zlecenie, na zlecenie miasta. Właściwie główną wartością, to, to też finaliści podkreślali, są te warsztaty.
Czy ten poziom się rozwija, czy jednak poprzez trudne czasy nastąpiła pewna stagnacja?
No o dziwo nie, o dziwo tych zgłoszeń w tym roku było więcej. Na pewno jakość tych pomysłów się profesjonalizuje. No tu jest formuła sprawdzona. Tu już cris właściwie od siedmiu lat razem z portalem Przedsiębiorczy Racibórz tą, tą imprezę organizuje, więc ja już tu nie widzę błędów, ja już widzę dobrze wypracowaną formułę. Są uczniowie, są nauczyciele. No sama ta formuła takiego ciepłego spotkania gdzieś przy herbacie, przy, przy jakiejś tam e, przekąsce, w fajnym pomieszczeniu, bo to nie jest sztywna sala urzędu, e, tylko, tylko fajne takie przyjazne miejsce e, restauracyjne, e, dobra muzyka, dobrzy prezenterzy, dobry sprzęt, to wszystko procentuje.